No dzisiaj chyba wyjątkowy odcinek trójkolorowego vloga, odcinek numer czterdzieści dwa, w którym głównie będzie o hokeju, a głównie będzie o wyjeździe na Węgry. Ostatni mecz Champions Hockey League w tym sezonie gieksa rozegrała w Fehervar. Może już kiedyś nauczę się wymawiać nazwę tej miejscowości i tego klubu. Mam nadzieję, że nie będę popełniał tego błędu, ale jest to dla mnie łamacz językowy. Oczywiście też o piłce, ale to na wstępie, no bo pewnie wszyscy jesteście ciekawi, jakie udało się zebrać materiały na meczu na hali hokejowej, bo jest tego trochę i myślę, że jest to bardzo fajne. Pierwsza sprawa, piłka nożna. No i wygraliśmy, wygraliśmy z Chrobrym Głogów jeden do zera. Trener na konferencji pomeczowej powiedział, że być może ktoś oceni, że ten mecz był bardzo nudny, ale uważa, że był bardzo dobrze taktycznie rozegrany i pewnie wygrany. I, i ja tak oglądając ten mecz w sumie chciałem się z nim zgodzić, bo powiem szczerze, wydawało mi się, że z perspektywy boiska jakby wiemy, co się na boisku dzieje i gdzieś tam my mamy większą przewagę, jeżeli chodzi o sytuacje podbramkowe i bardziej wiemy, co zrobić z piłką pod bramką przeciwnika. Bramkę strzeliliśmy po pressingu i, i to też nam całkiem wychodziło w tym meczu, bo spowodowaliśmy kilka dużych błędów Chrobrego w rozegraniu. Chociaż jak klub udostępnił statystyki, no to, to już trochę mina zrzedła i tak stwierdziłem, że no te statystyki często nie pokazują tego, co tak człowiek na gorąco po meczu może stwierdzić. I, i tutaj no, <laughs> trener może być pewny, że na pewno tych głosów o tym, że ten mecz powinien skończyć się remisem, będzie dużo, bo w sytuacji X-gol według tego było jeden przecinek dziesięć do jeden przecinek zero dziewięć, także wygraliśmy jedną setną. No i jak widać, to przeważyło o wyniku. Bardzo fajnie, bo tutaj już utrzymujemy się w czubie tabeli i po tej kolejce zajęliśmy trzecie miejsce, także tylko podtrzymać tą serię, no i, i czekać co w zimę. Przed nami teraz mecz z Puszczą Niepołomice, to będzie bardzo trudne spotkanie na sto procent, bo Puszcza jest w gazie, gra bardzo poukładaną piłkę i bardzo dobrą piłkę i to od początku sezonu dość regularnie, jest też bardzo wysoko w tabeli. A na wyjazd będą wybierać się kibice Gieksy w końcu, więc będą mogli powtórzyć to, co widzieliście przedwczoraj w Węgrzech, bo to są cały czas, przypominam, ci sami ludzie, niezależnie czy hokej, czy piłka nożna, w większości to są ci sami ludzie, którzy wspierają ten klub. No i niestety dzisiaj w meczu hokejowym w satelicie tego dopingu zapewne nie będzie, bo to, że jakaś część kibiców na ten mecz się wybierze, no to pewnie tak się wydarzy, ale nie możecie się spodziewać, że to będzie doping prowadzony cały mecz. Jeżeli będzie, no to wtedy przyznam się do błędu, ale nie spodziewam się tego, bo tak jak widzieliśmy na meczach Champions Hockey League na Jantorze kibiców, których sprowadził Marek Szczerbowski, a potem jeszcze miał pretensje, że któryś z kibiców go wyzywał i jeszcze rzucał, że to jest wina kibiców, którzy bojkotują razem z prezydentem, także nie wiem, czego się tak naprawdę dzisiaj po tym meczu spodziewać, ale to zobaczymy. No jutro Niepołomice, mam nadzieję, że na tym meczu zaprezentujemy się dobrze, bo to ze strony kibiców, że się zaprezentujemy dobrze, to jest dla mnie rzecz oczywista. A jeżeli chodzi o piłkarzy, no to wiem, że na pewno będą się starać o to, żeby wygrać, bo obecnie w klubie mam wrażenie, że jest taka ekipa, która... Ja zawsze do tych meczów teraz podchodzę przed, przed samym meczem z takim spokojem, czy jest mecz derbowy, czy jest mecz o, o jakąś wyższą stawkę, że na przykład tutaj trzeba coś wygrać, żeby odskoczyć, doskoczyć, albo wspiąć się wyżej, jeżeli chodzi już o jakieś zagrożenie z dołu, to ci zawodnicy są w stanie to, to, to pociągnąć. I, i tak powiem szczerze, że przed meczem zawsze podchodzę ze spokojem, niezależnie z kim gramy, że, że tutaj my zawsze mamy szansę wygrać i to nie jest tak, że będziemy stać i bać się, co, co, co na tym boisku będzie, bo ci zawodnicy wiedzą, jak reprezentować barwy G K S-u Katowice i dają z siebie wszystko, a nawet jeśli gdzieś tych umiejętności brakuje, no to, no to starają się i tak, i tak po prostu ciągnąć to na tyle, na ile potrafią. I ja w sumie za to im dziękuję, bo w tym sezonie tych meczy na styku wygraliśmy dużo. Jakbyśmy to pewnie gdzieś statystycznie, procentowo policzyli, tak jak też kilka osób tak zakłada, że no wygrywamy fartem, no bo ze statystyk wynika, że powinniśmy mieć kilka punktów mniej. No ale statystyki to nie jest jednak życie realne, możemy się gdzieś tam tym wzorować i, i szukać jakichś rozwiązań poprzez statystyki, ale jak widać życie realne i gdzieś tam to, co liczby nie są w stanie wyliczyć, czasem przeważa, że jednak jedna drużyna wygrywa, a druga przegrywa. To tyle, jeżeli chodzi o piłkę nożną. Nie wiem, czy dam radę nagrać vloga przed spotkaniem, bo jeszcze mamy dwudziestego spotkanie pucharowe z Górnikiem Zabrze. Tam widzimy się pod stadionem z kibicami Górnika. Oni również popierają bojkot przeciwko działaniom prezesa. Także to tyle, jeżeli chodzi o piłkę nożną. No i kwestia hokejowa, głównie kwestia Champions Hockey League, mecz z Fehervar. I zapraszam Was do takiego krótkiego skrótu może Nie wiem, jak to nazwać, to co udało mi się zmontować z materiałów z mojej perspektywy, z perspektywy dopingu. Próbowałem nagrać krótki wstęp i później go kontynuować, ale powiem szczerze, zająłem się i zdjęciami, i filmikami, jeszcze zewnętrznym filmikiem dopingu, który też będziecie mogli zobaczyć z dwóch perspektyw, ponieważ na trzecią tercję udało mi się ubłagać fotografów, żeby móc ustawić kamerę w takim innym miejscu na trybunie. Także zapraszam do, do krótkiego filmu.
Jesteśmy na lodowisku Fehervar G K S Katowice. Właśnie wjechał na rozgrzewkę i czekamy na to, co wydarzy się dzisiaj na lodowisku w Węgrzech. Na sektorze przyjezdnym bardzo dużo kibiców, pewnie to zobaczycie w tym vlogu. No i trzymamy kciuki za G K S Katowice i e, dziękujemy za gościnność, którą do tej pory Węgrzy tutaj e, nam ukazują, bo naprawdę jest klimat bardzo fajny do hokeja, do kibicowania. Wiemy, że sprzedała się pełna hala, pewnie miejscowi kibice też chcą zobaczyć, jak zaprezentują się fanatycy Gieksy, którzy w Europie już są znani z tego, że dopingują swoją drużynę od początku do końca, niezależnie od wyniku. No i czekamy, co się wydarzy.
Także tak to wyglądało na Węgrzech. Myślę, że to, co ja powiem szczerze, ja pierwszy raz przeżyłem mecz wyjazdowy swojej drużyny za granicą i, i powiem szczerze, wielokrotnie miałem łzy w oczach, gdzie ludzie mnie zaczepiali, bo widzieli, że też miałem bluzę hokejową Gieksy. No, oprócz tego, że biegałem z tym aparatem, to zaczepiali mnie, przybijali piątki, pokazywali okejki, czy tam kciuki i, i powiem szczerze, no to było piękne doświadczenie. Kibice Gieksy jak zawsze na najwyższym poziomie, doping klasa, było bardzo trudno przebić się przez miejscowych, którzy naprawdę jak kopnęli, to, to aż ciarki na plecach. Gdzieś tam jak się u góry na trybunie stało pomiędzy, to, to, to totalnie było no naprawdę pierdyknięcie i to takie solidne, a naszych kibiców i tak i tak było na tej hali słychać, także klasa, robota, świetnie, świetnie to wszystko było zorganizowane. To już od początku było czuć, że tutaj coś kibice Gieksy fajnego zrobią, bo jak się wjeżdżało do miasta, było widać żółte koszulki, bardzo fajne zachowanie też kibiców miejscowych. W samochodzie mieliśmy dwóch redaktorów. No jeden po meczu został tak ugoszczony przez Węgrów, że <laughs> miał spore problemy z dotarciem do, do pokoju hotelowego, ale na szczęście wszystko było dobre. No jeżeli też <laughs> mogę coś śmiesznego powiedzieć z tego wyjazdu takiego zakulisowego, no to jeszcze jeden z redaktorów, który też był raczej w formie już takiej kibicowania, tylko ja się zająłem tymi obowiązkami, żeby coś móc wam pokazać, to można powiedzieć, że rzucał mięsem i to bardzo solidnie.
No i, i, i później ubrał pelerynę niewidkę i udawał, że nie rzucał mięsem. Ale to takie sytuacje, wiecie jak to jest na wyjeździe. Zawsze coś śmiesznego się dzieje, zawsze coś fajnego, zawsze, zawsze można z kimś pogadać, pośmiać się i podopingować. A powiem szczerze, pierwszą tercję pobiegałem trochę z aparatem, drugą tercję całą spędziłem na trybunie, też dopingować i poczuć ten klimat, a trzecią próbowałem nagrać właśnie takie krótkie filmiki do, do tego vloga. Jak w drugiej tercji stanąłem na tej trybunie, to powiem szczerze, była piękna sprawa, bo w tych takich kulminacyjnych momentach, kiedy wszyscy kibice skakali, to po prostu cała ta trybuna drżała i było to czuć, że te decybele po prostu nawet na podłodze wszystko się trzęsło, to no nie do opisania, powiem szczerze. Myślę, że do końca życia zapamiętam ten wyjazd. Piękna sprawa, coś takiego. Mam nadzieję, że jeszcze będzie nam dane jakieś miasto w Europie zwiedzić, bo, bo też hokeiści wywalczą mistrza w którymś z najbliższych sezonów. Oczywiście liczę, że w najbliższym, ale wiadomo jak to jest, to jest sport, tutaj są różne wyniki, no ale trzymamy kciuki, żeby taki wynik też, też był. No i jeżeli chodzi jeszcze o, o, o tą całą sytuację, bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale w ostatnim czasie był bardzo duży natłok informacji o tym, że wszystkiemu winni w mieście są kibice Gieksy. Możecie zobaczyć informację, że kibic Gieksy kogoś pobił, że kibic Gieksy coś ukradł, że kibic Gieksy źle zaparkował. Zawsze jest kibic Gieksy, bo na zdjęciu gdzieś ktoś miał jakąś smyczkę, którą na przykład pan Szczerbowski rozdawał wszystkim wszem i wobec i, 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 i jakiś gadżet. No i wtedy wszystko łączymy, że kibice Gieksy są wszystkiemu winni. Dziwnym trafem akurat teraz jest taki natłok informacji, jakoś wcześniej nic nie było z tym związane, ale jeżeli ktoś z Urzędu Miasta coś zrobi, no to w takim razie musimy mówić, musimy mówić, że urzędnicy to złodzieje, urzędnicy wszystko psują, urzędnicy kogoś pobili. Także no, bardzo piękna retoryka, ciekawe kto za tym stoi i kto ma z tym coś wspólnego. Bo jakoś nie wydaje mi się, żeby nagle świat stanął w płomieniach i wszystkiemu winni byliby kibice G K S-u Katowice. Także to tyle. Dla mnie ta sytuacja ze strony prezesa staje się coraz głupsza, przechodzi sam siebie i, i stara się po prostu wszystkich wciągać w jakieś swoje polityczne gierki. Ja trzymam kciuki, żeby ten człowiek w końcu z tego stanowiska ustąpił, schował się gdzieś w cień, a nie robił sobie tutaj prywatny folwark w naszym klubie. My pokazaliśmy swoim zaangażowaniem na wyjeździe, że kolejny raz udowodniliśmy, że kibicom zależy na tym klubie, że w Europie ludzie doceniają to, co robią kibice G K S-u Katowice. Mogliście słyszeć na filmiku, który zamieściłem, że nawet miejscowi kibice zaintonowali Katowice, żeby docenić to, jak wspieraliśmy swój klub. Wszyscy razem, każdy, który był na tym wyjeździe, był za to odpowiedzialny i chciałem z tego miejsca każdemu za to podziękować, bo reprezentowanie G K S-u Katowice za granicą stało po prostu w całej tej, całej tej przygodzie z Champions Hockey League na najwyższym poziomie i to jest zasługa oczywiście każdego z Was, który tą cegiełkę do tego dołożył. Bardzo dziękuję za śledzenie tego vloga, no i do następnego. Cześć!